Dzień dobry. Chciałabym pokazać kilka ćwiczeń, które właśnie nagrywam ze szkoły. Mam tutaj takie stopki. Nie muszą być stopki, wystarczą rozcięte prostokąty ze zwykłej kartki białej lub kolorowej. I pierwsze ćwiczenie polega na tym, że stąpamy po tych stopkach. One są porozrzucane wzdłuż, ale mogą być też porozrzucane na różne sposoby, tworząc taką krętą drogę na przykład. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób jest troszkę trudniejszy, ponieważ uczy stawiania stopy za stopą. Jeżeli to ćwiczenie jest za trudne, można stopki rozsunąć troszkę szerzej. I zaraz pokażę. I idziemy stopa za stopą. To może być trudne ćwiczenie w utrzymaniu równowagi, więc można troszkę je wtedy rozsunąć i spróbować w ten sposób. Kolejny etap. Próbujemy skoczyć jednocześnie. To też może być trudne, ale myślę, że warto podjąć próbę. Można nawet w ten sposób, tak? Więc próbujemy skakać. Jak się nie udaje, to stawiamy obie stopy na tym samym miejscu. Następnie możemy wykorzystać te stopki lub prostokąciki, które sobie tutaj ułożycie i idziemy między nimi poprzez taki tunel. To jeśli chodzi o stopki, to wystarczy. Następne ćwiczenie. Ja mam taki jeżyk, ale wystarczy poduszka. Może być nawet jakiś stołeczek. Chodzi o to, żeby dziecko stało na podwyższeniu lub na niestabilnej powierzchni, więc poduszka lub niewielkie podwyższenie. I stojąc na tej poduszeczce, rzucamy do celu piłki. Tutaj mamy stymulację przedsionkową z włączeniem aktywności wzrokowych i ćwiczymy też koordynację wzrokowo-ruchową i przede wszystkim równowagę. Hop.
Jeśli nie udaje się na podwyższeniu lub na poduszce, robimy to ćwiczenie po prostu na podłodze. I próbujemy rzucać do celu. Wiaderko może być oczywiście większe, może być duża miska. To też chodzi o to, żeby umożliwić dziecku sukces w tej zabawie. Dobrze, ćwiczenie z piłeczkami. Następne ćwiczenie. Leżymy na brzuchu. Potrzebne będą klamerki do bielizny i koszyczek. Łokcie muszą być, nie mogą się tak opierać, muszą być w górze. Jeżeli nie udaje się, żeby łokcie były w górze, podwyższamy troszeczkę, może dziecko leżeć na łóżku. I wtedy przypinamy spinacze do koszyczka. Jeżeli przypinanie spinaczy sprawia trudność, dziecko może po prostu odpinać spinacze w ten sposób. I to jest troszeczkę łatwiejsze. Wystarczy, że będzie ściągało spinacze. Jeszcze jedno ćwiczenie na brzuchu. Po chwili odpoczynku. To na pewno już znacie. Odbijamy piłkę. O, piłka uciekła. Tutaj też odrywamy łokcie od podłoża i odbijamy piłkę. I tak kilka razy odbijamy piłkę do drugiej osoby. Następne ćwiczenie będzie w leżeniu na plecach. Próbujemy podciągnąć nogi do brzucha. Jak się nie uda, to zostają nogi na podłożu. Bierzemy piłkę i rzucamy ją do celu, podnosząc głowę do góry. To ćwiczenie ćwiczy mięśnie brzucha, mięśnie zginacze. To jest tak zwana pozycja zgięciowa. I próbujemy w ten sposób ćwiczyć. Można między ćwiczeniami robić chwilę odpoczynku, ale warto wytrwać kilka powtórzeń, nawet kilkanaście. Dobrze. Można też wykorzystać takie różne zabawki do masażu. To są wałeczki, piłeczki, mogą być też szczoteczki o różnej fakturze. I na koniec można dziecko pomasować. Ręce, dłonie, plecy, nogi w leżeniu na brzuchu, później w leżeniu na plecach, tak żeby dziecko się wyciszyło i uspokoiło. Dziękuję.